Szanowni Państwo, witamy w kolejnym spotkaniu w ramach Fototopu, nie tylko z Michałem Buksą, który już naszym tradycyjnym gościem, ale z Agnieszką Baron-Twarkowską, to jest szefowa telewizji Imperium.
Dzień dobry. Witam.
Dodam tu dwie rzeczy są ważne. Po pierwsze, że współpracujemy z telewizją Imperium i pewnie część z Państwa ma szansę, miejmy nadzieję, też ten program obejrzeć właśnie w telewizji lokalnej, z którą współpracujemy. Druga rzecz jest taka, że dzisiaj 15 lipca, 15 czerwca, 15 czerwca miał być gościem Lenny Kravitz, będzie w przyszłym roku, a Agnieszka jest wielką fanką Lenny'ego Kravitza, więc można powiedzieć, mamy godne zastępstwo dla Lenny'ego Kravitza dzisiaj w naszym programie, a program poświęcony trochę tematom już wakacyjnym, no bo wychodzić można, co widać po ilościach osób wszędzie, gdzie nie pojedziemy.
Czerwca.
I takim dedykowanym miejscom, które na fotografiach z tyłu obfotografowanym i przez Agnieszkę, i przez Michała, które można wybrać z rodziną, prawda, Agnieszka?
Tak, prawda, prawda, Łukaszu. Bardzo dziękuję za zaproszenie dzisiaj przede wszystkim. Ja wybrałam miejsca trzy, tak jak tutaj Michał, tak trzy, no bo tak tutaj
A dlaczego te trzy?
Ustaliliśmy.
A, że po trzy.
Po trzy, tak.
ustaliliśmy, że 3 po 3. Znaczy nie w sensie, że 2 po 3, ale powiem tak, trudno było wybrać. Klucz doboru był taki, że można wybrać się w te moje miejsca z dzieckiem, bądź to w wózku, bądź też w nosidełku, <laughs> o czym zaraz powiem. No i powiem tak, są to miejsca nie tak odległe od Gliwic, jakby się mogło wydawać, ba niektóre nawet to tutaj te piękne maki tuż za miedzą, czyli w Zabrzu. To może co, zacznę od tych swoich
To jeszcze uzupełnijmy klucz, bo klucz był taki, żeby Państwu zaproponować miejscówki, które gdzieś w okolicy można sobie wybrać. Jak już wszystkie miejsca, gdzie chcielibyście pójść w okolicy będą zapełnione, a tam jeszcze nie byliście, a są naprawdę godne polecenia i rzeczywiście są niedaleko i można pojechać z rodziną.
Gliwicach. Tak, otóż to, już jak naprawdę się Państwu Gliwice znudzą, o czym ja jestem nieprzekonana, bo Gliwice są tak pięknym, cudnym miastem, do którego wracam od dawien dawna, z tego względu, że stąd pochodzi mój tata, tutaj dziadkowie mieszkali i po prostu jestem zakochana w Gliwicach, ale jestem z Zabrza. I tutaj mamy na ścianie wyświetlony ogród botaniczny w Zabrzu, gdzie za tak zwanego bajtla chadzałam w wózku, więc tradycję podtrzymałam. No i pojechałam właśnie na taki spacer fotograficzny, jak się później okazało, do ogrodu botanicznego tuż obok stadionu Górnika Zabrze. Musiałam to powiedzieć, Górnik Zabrze. Więc jest to naprawdę bardzo ciekawy obiekt.
Pojechałam i?
I spacerowałam. I to jest kluczowe, bo już jest ten ogród od, myślę, drugiej połowy maja otwarty, więc jak najbardziej można tam zajrzeć.
Mhm.
Jest to o tyle ciekawe miejsce, bo wiecie, drodzy Państwo, w Zabrzu naprawdę też jest sporo atrakcji. Wprawdzie nie ma rynku, ale mamy kopalnię Guido, która już też działa, mamy sztolnię Królowa Luiza, możemy się przepłynąć pod miastem, wyjść z zupełnie drugiej strony, ale jest coś takiego właśnie ten ogród botaniczny, który urzeka. W każdym momencie jest inny. Teraz kwitną maki, rododendrony, a za chwil kilka będzie coś innego, będą piękne mieczyki. I też widzę, jak ta instytucja się po prostu rozrasta i też warto powiedzieć, że ten ogród ma już ponad 80 lat, więc ten cały drzewostan jest po prostu duży. To nie są takie małe drzewka, które gdzieś tam przed chwilą ktoś posadził, tylko po prostu ogromne buki, ogromne robinie akacjowe, z których też korzystają inne stworzenia i to jest taka zielona oaza w Zabrzu.
Czy to ważne, że ten drzewostan jest duży, jak to określiłaś ładnie, jest ważne ze względu na ostatnie temperatury. No wiadomo, z dziećmi przy 30 stopniach prażyć się na plaży jest super, natomiast może nie w tych takich, powiedziałbym, godzinach południowych.
Tak, jak najbardziej jest tam przyjemnie. Jeżeli chcemy, to się możemy rzeczywiście pod tym drzewkiem chwilę zatrzymać, odpocząć. Wiadomo, place zabaw jeszcze są zamknięte, przynajmniej były w zeszłym tygodniu, kiedy tam byłam, ale jest naprawdę tak, wiecie, tak magicznie. Trochę pachnie, przede wszystkim pachnie, jest tak, no powiem, trochę lepiej niż w palmiarni o tej porze roku, z tego względu, że jednak że chłodniej, tak, jest ta wentylacja, palmiarnię też uwielbiam, w Gliwicach mam abonament, ale jednak właśnie, wiecie, to powietrze, tym bardziej jak byliśmy zamknięci przez te kilka miesięcy w domach, to jest ten luft nam potrzebny i też można się zanurzyć w taką historię tego miejsca, bo w ogóle założenia, plany dotyczące ogrodu botanicznego no, sięgają ponad 100 lat wcześniej.
A pachnie? Że chłodniej. <laughs> Okej.
Chodziło o to, żeby zrobić tak zwane miasto, gdzie fabryki są zanurzone w zieleni, bo te 100 lat temu Zabrze, Hindenburg było niemieckie. I było bardzo dużo środków na zieleń miejską, co też później w następnych latach owocowało właśnie takim ogrodem botanicznym, który miał być taką bazą dydaktyczną dla dzieci, dla tutejszych uniwersytetów. I co ciekawe, tego nie wiedziałam, się wczoraj dowiedziałam, że właśnie miały tam być tylko okazy dziko rosnącej roślinności z Niemiec. No i później jeszcze w czasie wojny, to też ciekawe, ogród botaniczny działał bez zarzutu, jak to w niemieckim zegarku. Fakt, że może nie, budżet był troszkę okrojony, ale praktycznie do 1945 roku, do marca można było odetchnąć z ulgą, zapomnieć o tej wojennej rzeczywistości. I później plotka niesie, wieść gminna niesie, że hodowano właśnie w ogrodzie botanicznym w Zabrzu Warzywa, owoce, no bo wiadomo, brakowało tego.
Jasne.
Także
Sam pamiętam, że tam jest też kasztan jadalny.
kasztan jadalny,
Jadalny, tak.
A jak dzieciaki zareagowały?
tak, tak.
Bo to jest też pytanie, no wiadomo, z dzieciakami to jakby czasem coś złapią, a czasem nie za bardzo.
Aha, moja Janka ma dopiero 11 miesięcy.
No to już coś złapie albo nie.
Tak, tak, ale z tego, co mój tata opowiadał, ponieważ jak byłam mała, to też tam ze mną na spacery chodził, zareagowała tak samo jak ja, czyli po prostu spała.
No, w sensie
<laughs> Ponoć tam ta brama ogrodu, tak, także
to czasem jest nawet cenniejsze niż jakby <laughs> miały te dzieciaki Bóg wie ile robić.
Chwila spokoju.
No.
chwila spokoju, także ta brama ponoć tak działa na dzieciaki, jak się ją przejedzie, to zaraz wszystkie zasypiają.
Okej.
I chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na małą
Okej.
architekturę, czyli na śmietniki w ogrodzie botanicznym, które mają kształt zwierząt. Zostały odlane z jakiegoś betonu i wiecie, przez te 80 lat one tam stoją i wciąż działają. Także trzymają się po prostu i to jest dla mnie niesamowite i też jest takie małe bajorko, tylko taka uwaga techniczna z tego, co kojarzę, to tam jest teraz rondo robione, więc trzeba od drugiej strony Piłsudskiego podjechać, także jak najbardziej polecam to miejsce.
Problem z dojazdem.
Będę to brutalny, żebyśmy zdążyli z tymi 2 po 3, to żebyśmy polecieli jakby do drugiej miejscówki, która mogła być zarankowana, czy chyba że chcecie na zmianę.
Tak. To może Michał.
Możemy na zmianę.
O, no to spróbujmy.
Ja też wybrałem pod względem klucza rowerowego.
Okej.
Też bardzo lubię spędzać czas na rowerze, zwłaszcza z rodziną teraz. Młodszy syn dostał już rower z przerzutkami, także możemy zapuszczać je w dalsze tutaj rejony.
Wow.
I bardzo fajnym, wdzięcznym miejscem są tutaj właśnie Rudy Raciborskie.
Mhm.
Tu mamy dwa obiekty, klasztor cystersów odremontowany i stację kolejki wąskotorowej. Także z Gliwic, tak, bo są w sumie dwie opcje, bo można się rowerem wybrać przez Rachowice i tutaj w Rudy Raciborskie całą drogę pokonać na rowerach, ewentualnie zapakować rowery na bagażnik i gdzieś tam zaparkować w okolicach i korzystać ze ścieżek.
I to z Gliwic tak śmigacie rowerami, tak? Okej. Mhm.
Też cały park krajobrazowy przecinany jest drogami rowerowymi, bardzo przyjemnymi właśnie w lesie, jak są upały, bardzo miło się tam podróżuje. Przy klasztorze mamy plac zabaw, także też dzieci mogą sobie tam spędzić czas wolny.
A jak długo się, ja nie wiem, jak jedziecie rodzinnie, bo to jest jakiś taki wyznacznik czasowy, jak długo z Gliwic no nie wiem, do tego opactwa w Rudach Raciborskich wam zajmuje?
Ja myślę, że tak rowerem to tak będzie gdzieś godzinka, półtorej godziny.
No to spoko.
Także mówię, dla małych dzieci no to to jest kawałek drogi, ale
Nie, no jasne, dlatego jakby pytam o to, jeżeli ktoś chciałby się wybrać no, godzinka, no to jeszcze spokojnie damy radę, krótko mówiąc.
tak, a samochodem to jest 10 minut drogi od Gliwic.
Nie? Mhm.
W samym parku, przy głównej drodze też w lesie znajdują się parkingi, gdzie można sobie auto zostawić, rowery wypakować i cały dzień sobie spędzić. Ci, co tam podróżują, to wiedzą, że tam niedaleko można smaczną rybkę sobie zjeść wędzoną. W Rachowicach, na stawach. Można właśnie Skorzystać też z otwartej już stacji kolejki wąskotorowej, bo ona chyba już właśnie tydzień temu już uruchomiła kursy.
Zaraz o niej powiemy. Mhm.
Stamtąd można też nad Jezioro Rybnickie się dostać też drogą rowerową. Bardzo, bardzo właśnie fajne miejsce na spędzenie czasu wolnego.
No to super rekomendacja pod hasłem, wiesz, no godzinka z, powiedziałbym, no już z nieco podrosną, może nie 10-miesięcznymi czy 11-miesięcznymi, ale
Tak, ale fotelik i można
Tak.
chociaż Agnieszka jest, bo tak rozmawialiśmy sobie trochę wcześniej, jest osobą, która śmiało bierze swoją pociechę też do nosidełka i nie ma dla niej wyzwań nie do zrobienia, tak?
jechać.
Zgadza się, tak. Młoda już ma za sobą zdobyty stożek jakieś 2-3 tygodnie temu, więc dobrze czuje się w siodełku. No a wczoraj poszliśmy jeszcze na jeden wieczorny spacer. Mówię, a to jeszcze zobaczę, co tutaj ewentualnie ciekawego dzisiaj dla Państwa mogę przygotować.
I
I poszliśmy do, uwaga, nazwa jest bardzo fajna, znaczy u mnie w domu się mówi, że idziemy do dziury, ale taka nazwa prawdziwa to jest Wielki Kanion Tarnogórski, który ma wymiary 500 metrów na 700 metrów, czyli całkiem spora dziura.
500 metrów
Na 700 metrów, w sensie szerokość i długość, nie?
Szerokość i długość.
okej.
No jeśli chodzi o wysokość, no to zależy gdzie.
Okej.
Jest płycej, jest głębiej. I to są pozostałości po dawnej kopalni dolomitu Bobrowniki, czyli to jest dzielnica Tarnowskich Gór. Tam ta kopalnia do 98 roku funkcjonowała. A teraz no, jest tam pięknie, ponieważ trzeba nie lada wysiłku, żeby tam po prostu przebrnąć i dotrzeć.
No właśnie tak użytecznie, bo dużo żeśmy sobie powiedzieli o tym ogrodzie botanicznym w Zabrzu, że jest dojazd, że jest rondo, a tam jak się dostać i czy to jest łatwe.
Trzeba wiedzieć gdzie. Trudniej, trudniej z tego względu, że no, trzeba chodzić na nogach. Małe dzieci mogą mieć problem, chociaż w zeszłym roku tak czteroletnia moja bratanica dała radę, tylko że jakby no, nie jest to oficjalna ścieżka.
Mhm.
Trzeba podjechać na Bytom, na Suchą Górę, dzielnica Bytomia. Można na Lazarówce zostawić samochód i później, i tu ukłon w stronę Michała, idziemy, kierujemy się torami kolejki wąskotorowej, która kiedyś funkcjonowała na odcinku Bytom Miasteczko Śląskie. Teraz no, z powodu koronawirusa jeszcze nie funkcjonuje normalnie, ale myślę, że stowarzyszenie, które się zajmuje tym tematem, na pewno będzie chciało po prostu jakby uruchomić, bo to jest naprawdę niezwykła atrakcja. Ludzie, kiedy już jadą w tej kolejce, to sobie machają, tak jak pewnie jak w Rudach Raciborskich, to jest ta sama frajda. Ale wracając do tej dziury, to idziemy kawałek torami, to jest jakieś 1,5 kilometra i trzeba po prostu zejść w dół, żeby znaleźć się w takim klimacie skalno-górskim niemalże. I to miejsce jest w zasadzie niezmiennie piękne Naprawdę o każdej porze roku. Teraz na przykład można się schylić i poziomki zjeść. Jest tam taki staw, są wypływające z dołu jakieś źródełka tajemnicze. Naprawdę jest, no, tak, nie wiedziałeś o tym, że coś takiego jest, ale jest to naprawdę
Nie. Znaczy, Dolomity kojarzą mi się tylko z tym stokiem narciarskim, który tam jest.
tak, i to jest jakby tak zwana druga dziura, to jest Bytomski Kanion, gdzie tam od 2002 roku działa stok narciarski.
Mhm.
No w tym roku były warunki, jakie były, ale narciarze mało narciarskie.
To prawda, mało narciarskie.
W ogóle ten region jest bardzo ciekawy. No UNESCO, tak? Mamy przecież hałdę popłuczkową, która jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Mamy też za chwilkę zabytkową kopalnię srebra, także naprawdę takie można sobie taką całodniową wycieczkę wręcz zrobić, nie tylko właśnie zajrzeć do tej dziury, która w zasadzie jest widoczna z DK11, to jest droga wiodąca no, na Poznań.
No to jasne. Z Bytomia do Tarnowskich Gór.
<laughs> No i można jeszcze dalej w Polskę jechać, ale jest to główna droga i widać w zasadzie taką skarpę.
Mhm. Tak. Widać.
Także to naprawdę robi robotę, jakby to młodzież powiedziała.
Się zgadza.
I z tego, co wiem, też na przykład można się tam wspinać. Są przygotowane jakieś takie ścieżki dla wspinaczy, czyli co tutaj najpierw w chwyciarni można troszkę potrenować, a później przejechać, tak, przejechać.
Sprawdzić się w terenie.
No, to trzeba dobrze chyba potrenować.
Tak, trzeba dobrze potrenować, ale naprawdę można sobie tam pochodzić, pobiegać, pojeść poziomek.
Nie, spoko, to taka bardzo nieoczywista rzeczywiście miejscówka, która jakby świadomość jest, natomiast nie każdy tam był, ale to...
Tak. Tak. I jeszcze, bo powiedziałam o tym industrialnym, jakby o industrialnych zabytkach tak zwanych, ale jeszcze jakby po sąsiedzku jest rezerwat Segiet, to jest też na granicy Bytomia Tarnowskich Gór, rezerwat z pięknymi bukami, które mają ponad 150 lat i o każdej porze roku, wiem, że się powtarzam, ale tam naprawdę warto jechać i jakby poczuć tą ich zieloną moc.
No. Tak, tak. No to miejmy nadzieję, że zachęciliśmy do jakby jeszcze tamtej strony naszego regionu. A to nie ostatnia z atrakcji, którą przygotowaliśmy, bo tak wejście w rolę, to teraz Michał wchodzi w rolę.
Tak. Ja też, <laughs> no, ja też tutaj dorzuciłem coś z rodzinnego miasta Agnieszki.
No.
Szyb Maciej.
Skakałam.
Skakałaś.
Skakałaś?
Tak, skakałam, zjeżdżałam, ponieważ tam co jakiś czas są organizowane takie właśnie skoki i zjazdy.
Szyb Maciej, bardzo fajne miejsce. Też właśnie w trakcie wycieczki rowerowej na kąpielisko leśne w Maciejowie można po drodze zahaczyć o Szyb Maciej, wyremontowany.
Okej.
Jeżeli ktoś planuje ślub, organizują też tam śluby, to że jako fotograf miałem okazję tam
Tak.
No.
fotografować nieraz.
Bardzo ładne wnętrza.
Tak, i też tak mamy mało czasu, też tą taką kolejną miejscówką jest Chudów, tutaj spod Gliwic, ruiny zamku. Ja pamiętam jeszcze za bajtla, jak tam się chodziło, To były całkowite ruiny, nie było baszty odremontowanej, no to też człowiek tak trochę nielegalnie tam wspinał się po tych murach.
Mhm.
A teraz tam jest też stowarzyszenie, które się tym opiekuje, niedaleko jest oberża. Też chyba 30-minutowa wycieczka spod Gliwic rowerem. Na dole też znajduje się duży, przestronny parking, także można się tam udać na taką weekendową wycieczkę jednodniową. Też warto sprawdzać kalendarz, bo to jest pandemia, ale oni tam, to stowarzyszenie bardzo aktywnie działa i co tydzień coś robią, jakieś imprezy tam się odbywają, jakieś walki w błocie, zloty motocykli, jakieś turnieje rycerskie.
W zamku w Chudowie. Mhm. Okej.
Także warto zawsze sobie to śledzić, żeby na coś ciekawego.
Walki w błocie brzmią szczególnie ciekawie.
Tak, bardzo.
Znaczy, ja <laughs> No to
Jeszcze fotogenicznie, tak?
<laughs> Szczególnie to błoto.
Także to błoto, także można sobie aparat.
jeśli chodzi o fotografię, to rzeczywiście to jakby mamy od sasa do lasa, ale to w dobrym tego słowa znaczeniu, bo jakby i zamek, i ogród, i no, te wertepy, powiedziałbym, tarnogórskie mnie najbardziej, natomiast jeszcze nie byłem w zamku w Chudowie, który oczywiście znam, że coś takiego w ogóle jest.
Tak, można. Polecam wycieczkę. Także warto właśnie z aparatem. Ja tam często w Chudowie warsztaty fotograficzne prowadzę, bo o każdej porze też dnia czy roku to inaczej się prezentuje.
Aha.
Też jest bardzo wdzięczny temat do fotografowania.
Mhm, mhm.
Jak ktoś nie ma aparatu, można komórką fotografować. Ta komórka też się idealnie nadaje. Zawsze mamy przy sobie, bo ktoś najlepszy aparat, który ma się...
Najlepszy aparat to jest taki, który mamy pod ręką.
Możemy od razu na social media wrzucić jakiś materiał, możemy się pochwalić.
To prawda.
Zresztą z Agnieszką też często, jak gdzieś prowadzimy jakieś relacje, no to komórka jest niezastąpiona, tak?
Tak. Tak, że tak powiem, to jest artykuł zawsze pierwszej potrzeby.
Pierwszej potrzeby, tak zawsze powerbank, żeby tej baterii nie brakło.
Tak. Czy jesteśmy na koncercie, czy w plenerze, to
Że to...
A na spacerze też? To już wchodzi w nawyk?
tak. Tak, przy czym ja razem z mężem podjęłam taką decyzję, że nie publikujemy zdjęć naszej córki w mediach społecznościowych, tylko drukujemy zdjęcia, mamy album rodzinny, chodzę co jakiś czas drukować je, wkładam później. No i też jeżeli ktoś ma z nią zdjęcie, to później podaruję takiej osobie przy następnej okazji takie zdjęcie i bardzo się to podoba dziadkom, ciociom i wszystkim.
Fotoksiążka, tak, to u mnie też jest towar pierwszej potrzeby. Mamy minutkę, to jeszcze ostatnia miejscówka nam została, dobrze liczę, czy...
Tak, to ja mogę powiedzieć. Jezioro Paprocańskie, Tychy, też zieleń, też ładnie o każdej porze roku, ale nowinka taka, że mają tam przystań kajakową, a w niedalekiej przyszłości, dzisiaj mi właśnie mówiła Ewa Grudniok z tyskiego magistratu, że będzie marina, czyli nasza Marina Gliwice będzie miała konkurencję i co może będą kolejne Mazury, śląskie Mazury.
Muszą się... Tak.
Także jest to piękne miejsce, można sobie taką pętlę wokół jeziora zrobić, około 7 kilometrów to zajmuje i jest tam naprawdę wszystko dla dzieci, dla młodzieży, dla osób starszych, hamaki, park wodny, no wiadomo, jak będzie działać, to będzie super.
To prawda. Tak, wodny plac zabaw bardzo,
Jedno z lepszych miejsc moim zdaniem takich rekreacyjnych, takich kompleksów na Górnym
Tutaj, tak.
W pełni się zgadzam, można też taki spacerek, to ja to teraz dopowiem na koniec, do zameczku w Promnicach sobie zrobić tam laskiem i to jest super, super miejscówka, bo to tam jest 20 minut się idzie piechotką i jest temat, mamy po drodze, dokładnie tak.
Śląsku. O, tak, też można. Mamy po drodze, jeżeli chcemy zrobić pętlę.
Szanowni Państwo, to tak żeśmy sobie pogoworzyli, ale też żeby Państwu, powiedziałbym, przekazać trochę ciekawostek, bo jestem gotów się założyć, że z całej tej listy, którą dzisiaj przekazaliśmy, przynajmniej jednego miejsca Państwo jeszcze nie odwiedzili. Ja zachęcam do odwiedzin. Dla mnie numer 1 Zamek Chudów, a później, miejmy nadzieję, ja mam dwójkę, więc to będzie walka te Tarnowskie Góry i okolice. Bardzo Wam dziękuję, Agnieszka, Michał. Do zobaczenia w kolejnych programach.